No, witam Cię, widzu, bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do SimRail. Dzisiaj na bęben bierzemy lokomotywę E T dwadzieścia pięć. W SimRail występuje ona w malowaniach cargo. Nie widziałem ją w innych, P K P Cargo oczywiście. Szybkie, krótkie informacje na temat tej lokomotywy. Jest to E T dwadzieścia pięć. W Polsce mamy taką lokomotywę, jest to Dragon dwa, mamy wersję Dragon dwa. Ta lokomotywa jest dosyć wyjątkowa, ponieważ posiada ele-, energoelektronikę w, e, technologii S I C, to jest, e, inaczej przetwornica zasilania, która jest, e, stworzona na, na bazie węgliku krzemu. E, I to oczywiście stworzyła polska firma Medcom. No i lokomotywa też jest polska. Ona na początku była tam w innej wersji, bo to było E T dwadzieścia dwa, y, które było produkowane w zakładach, y, tak zwany Pafawag, starsi będą wiedzieć. I to były zakłady w, we Wrocławiu, ona była produkowana wtedy, ponad sto sztuk tej lokomotywy powstało, mówię tutaj o E T dwadzieścia dwa. I to były lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąte czwarte i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąte dziewiąte. A na tą chwilę y, te lokomotywy, które tutaj mamy, bo teraz już mamy E T dwadzieścia pięć, E T dwadzieścia sześć i E T czterdzieści trzy. One już powstają, e, od dwa tysiące chyba szesnastego, z tego co pamiętam. Najpierw powstawały w Gliwicach od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące szesnastego i od dwa tysiące siedemnastego powstają one w Nowym Sączu, w Newagu. Więc, yy, więc no fajnie, że taka polska lokomotywa jest, y, z takim systemem jak właśnie, jak właśnie ten, o, ten węglik krzemu. Mówimy tutaj o, tą, o tej przetwornicy zasilania. Mm. No i co? No i tych lokomotyw dużo jeździ, one są głównie do cargo, bo one tam mają tą moc pociągową bardzo, bardzo dużą. Jest to lokomotywa sześcioosiowa, to trzeba sobie powiedzieć. E, szerokość, e, trzy metry, e, wysokość cztery, cztery metry trzysta, coś takiego. E, średnica kół to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Jest elektryczna, jest to lokomotywa elektryczna. Em, posiada sześć silników. E, maksymalna prędkość eksploatacji to jest sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Także, o, także tak to wygląda. Z najważniejszych rzeczy to tyle. E, przenosimy się już, e, na lokomotywę, żeby wam pokazać, jak się tego, e, tego Dragona dwójeczkę odpala. Także widzimy się już na miejscu.
Dobrze, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Po krótkiej przerwie jesteśmy tutaj już w Sędziszowie. Mamy naszą lokomotywę E T dwadzieścia pięć P K P Cargo, bo te lokomotywy głównie są w SimRail i chyba w życiu realnym wykorzystywane do cargo, tak zwany Dragon. Yy, ktoś mnie pytał na streamie, czy zrobię poradnik do Dragona. <laughs> Ja nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi, ja nie wiedziałem, że ona, na nim się mówi Dragon. Yy, ale jest, jest poradnik do Dragona, jak go odpalać. Powiem wam szczerze, chyba pierwszy raz wsiadam do tej lokomotywy. Także E T dwadzieścia pięć dzisiaj jest na moim celowniku. Yy, bardzo ładna lokomotywa, nie powiem, że nie, podoba mi się. Taka nowoczesna, nowoczesna. Także wsiądźmy sobie do środka. I wbrew pozorom odpalanie jest proste jak drut, bo tutaj nawet nie musimy włączać baterii. Zamkniemy sobie drzwi. Musicie pamiętać, że tutaj macie e, hamulec sprężynowy, który zwalniacie tym, ale to już na samym końcu. Usiąd-, usiądźmy sobie za sterami tej oto lokomotywy elektrycznej, bo lokomotywa jest elektryczna. I tu załączacie sobie wszystko. Wystarczy aktywować kabinę i ona już od razu ma załączoną baterię, więc jest to dosyć, wydaje mi się, ułatwienie. I co? I od razu tak, przede wszystkim, przede wszystkim łapiecie się za pantografy. Oczywiście obydwa pantografy do góry. Obydwa, bo to nie ma to tamto. Na odpalenie nie ma co się pierdyczyć, ja tam zawsze będę mówił, że dwa. I zamykacie sobie wyłącznik szybki. Za chwilę nam ruszą sprężarki, napompują nam cały układ. I będziemy mogli odluzowywać. O właśnie, właśnie ruszyły, wszystko ruszyło. Wszystkie silniki ruszyły, jest bardzo pięknie, moi drodzy. A my za ten czas możemy sobie już załączyć światła pociągowe oczywiście. Możemy sobie ustawić kierunek jazdy naprzód, bo możemy. Możemy sobie załączyć oświetlenie pulpitu. I to chyba na tyle, co możemy na, na tą chwilę zrobić. Szybek sobie nie będziemy prze-, przemywać jak na razie. Czekamy, aż nam się tutaj wszystko unormuje. O właśnie, aż nam znikną te dwa. Opuścimy sobie pantograf przedni. I w tym momencie mamy już poniekąd lokomotywę gotową do odjazdu. Zostawiamy ją na razie jeszcze na hamulcu. I tutaj będziemy sobie luzować nasz hamulec zasadniczy, bo ten mamy zahamowany. Jak widzicie, tam, e, spada nam manometr. Poczekamy sobie, aż nam zleci cały, cały przewód hamulcowy się opróżni i będziemy mogli ruszać.
Ta lokomotywa, tak samo jak Pendolino, czy E T, y, czy Elfik, że tak powiem, też ma hamulec elektrodynamiczny. Prócz, prócz tego, że ma ten hamulec pneumatyczny, yy, to ma jeszcze hamulec elektrodynamiczny. Tak, wyluzowały nam się już hamulce. W tym momencie yy, odpalamy sobie radyjko i zgłaszamy się tutaj do
Sędziszów do dwa cztery pięć zero zero jeden próba łączności.
Sędziszowa.
Sędziszów na odbiorze, słychać dobrze?
No.
Sędziszów dwa cztery pięć zero zero jeden jest gotowy do drogi.
Dziękuję, podaję semafor.
Światełka mamy zapalone? Mamy zapalone, semafor podany, więc wyłączamy sobie... O, tutaj macie ikonkę od hamulca sprężynowego. My sobie ją teraz, o. A mogę aż wstać dla realizmu. Idziemy sobie tutaj. Zwalniamy sobie hamulec, lampeczka nam gaśnie. Siadamy z powrotem. I lokomotywa już jest już gotowa do jazdy. I mamy tak, mamy tempomat, czyli zadajnik prędkości. Możemy jechać cztery dychy, więc my sobie tutaj już ustawimy cztery dyszki. O, no powiedzmy, że jest ok. I damy sobie gazu, czyli tutaj y, naszym zadajnikiem jazdy. Ruszamy. Bardzo pięknie ruszamy. Ja sobie jednak te szybki, już takie zboczenie przemyję. To jest o tyle fajnie, że spryskiwacz jest tam, gdzie są wycieraczki. Czyli mamy w wycieraczkach mamy spryskiwacz, więc ta szyba jeszcze bardziej nam się porządnie myje, że tak powiem. Otworzymy sobie okienko, bo jest tutaj, tak powiem, gorąco na zewnątrz. I co? Ile jedziemy sobie do czterech dyszek. Musimy pamiętać, że to jest jednak pociąg towarowy, więc on ma jeszcze większą drogę zatrzymywania się i też wolniej rusza, tak? Ja mogę zadać więcej. Wiadomo, że on się będzie szybciej rozpędzał. Prąd nam szaleje. Ciekawe, czy nam się tutaj może... O właśnie, czy nam się może tutaj zadajnik zresetować, bądź wyłączyć nam się ten wyłącznik szybki. Jestem bardzo ciekaw. No i mamy te cztery dyszki na budziku. Problem albo i plus tego typu jest taki, że zbytnio tutaj hamować nie będziecie. No i macie do dyspozycji dwa hamulce, albo, albo ten hamulec elektrodynamiczny, albo ten y, hamulec zasadniczy, czyli, czyli ten, który już nam, nam tutaj napełnia, y, napełnia nam y, przewód hamulcowy i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest akurat proste jak drut. Y, potrąbić sobie też możemy. Mamy tutaj wszystko pod ręką. I to chyba tyle w sumie. Bardzo sprawnie nam to poszło. Oczywiście S H P, czuwak sobie tutaj C A i S H P sobie resetujemy. Lecimy sobie cztery dyszki. Tutaj pięknie z naszymi pustymi wagonami. Ciekaw jestem, kiedy to dodadzą, żeby one były w końcu pełne.
A tu mamy chyba tył lokomotywy, w sensie tył, tył. A i B, tak mi się wydaje. Jazda luzem. Napęd. Niestety tego nie możemy zmieniać. Z tego co widzę, mamy pantograf wyświetlony. Kabina, która jest aktywna. Tak, to jest kabina B, to jest kabina A, czyli tu jest przód, tu jest tył, kabina A jest aktywna. Numer pociągu. Czy on się zgadza z naszym rozkładem? dwa cztery pięć zero zero jeden, dwa cztery pięć zero zero jeden. Nawet mamy dobry numer wyświetlony, plus godzinę i datę, więc dosyć fajna sprawa. Tutaj sobie też nic nie możemy zrobić. Tutaj też mamy numer pociągu, tutaj mamy zadaną prędkość tempomatu. Także jest spoko, możemy sobie już stóweczkę lecieć, więc sobie podbijemy. O, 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 dobra, dobra, dobra. Pyk. Jestem ciekaw, czy może się nam to... No nie wiem, dam więcej, dam na fulla. Chyba nam się nie może ten za... Jeżeli by wam nagle lokomotywa przez to, co to jest na pomarańczowo, ogólnie to nie powinno być na pomarańczowo, to wam od razu mówię, powinien tutaj dać mniej, żeby on się na spokojnie rozpędzał, bo tutaj cały czas, wiecie, że tak powiem, tą lokomotywę e, <laughs> za bardzo docieramy, że tak powiem. Musicie pamiętać, że jak to skacze na pomarańczowo, to nie jest za dobrze, więc radzę tak nie robić. Ale jeżeli by wam się nagle ona wyłączyła, czy coś w ten deseń, to musicie tutaj, bo nic innego tutaj nie widzę, albo to będzie to, czyli, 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 czyli E T C S. Będziecie musieli z, zresetować bądź wcisnąć. Ja nie wiem, co to jest to E T C S. To jest coś, kurwa, od świateł. Ale nie, raczej nie. Po prostu będziecie musieli wyłącznik szybki zamknąć. Bo jeżeli go otworzycie, no to właśnie lokomotywa przestaje działać. I chyba w biegu go nie zamkniecie. <laughs> A nie, dobra, zamknął się. No, no to jeżeli wam lokomotywa przestanie działać, to musicie yy, jednak ten tutaj ten, z, ten, ale wydaje mi się, że nie ma takiego czegoś, ale wtedy profilaktycznie weźcie sobie ten wyłącznik szybki, zresetujcie, tam go za, załączcie, jest, jest pięknie, jest pięknie wtedy. No, elegancko. Zobaczymy teraz, jak ona hamuje. Mamy stówkę, no, no dobra, rozpędźmy ją do stówki. Zobaczymy, jak tym elektrodynamicznym hamulcem zaciągniętym na fulla, ile nam to zajmie. Dobra, powiedzmy, że jest ok, powiedzmy, że jest ok. I zacznijmy teraz hamować elektrodynamicznie. Do stu procent. Dobra, mamy sto procent i jedziemy z hamowaniem, że tak powiem. Do światła mamy pięć pięćdziesiąt. Także zaraz zobaczymy. No jak widzicie, no nie jest to zbyt efektowne hamowanie. Zobaczymy, czy uda mi się wyhamować do tego światła. Chociaż powinno, no tak... No tak już hamujemy z ponad sześćset metrów, siedemset, coś takiego.
No, dobry ponad kilometr z tej stówki wyhamowywaliśmy. Coś w ten deseń. Tak, bo mieliśmy pięć kilometrów do semafora, jak zaczęliśmy hamować i jeszcze nie wyhamował, no nie? A to jest takie delikatne hamowanie, prawda? Więc, więc tutaj na spokojnie. O, pyk, siedem, sześć. Potrzebowaliśmy dokładnie tysiąca siedmiuset? Nie. tysiąca trzystu metrów na wyhamowanie. tysiąc trzysta metrów, czyli kilometr i trzysta. Potrzebowaliśmy, żeby wyhamować tą lokomotywę. No tak, kurwa, zdrowo, zdrowo bym powiedział. Zaciągnijmy sobie hamulec. Tutaj zadajnik już na zero. Prędkość możemy wyłączyć. Tutaj tak nic nie jedzie, bo jestem na trybie offline. Mm, także, także na spokojnie, nic nam tutaj nie ten. Ja sobie tylko jeszcze wysiądę. Pyk, wyłączymy kabinę. Zaciągniemy sobie hamulec sprężynowy, ale niestety teraz jej nie uświadczymy, bo i po prostu A, czyli pantografy. Czyli czysto teoretycznie, no nie no, wydaje mi się, że trzeba aktywować kabinę, żeby podnieść pantografy. No tak jak zrobiłem, tak róbcie, bo tak to działa najlepiej. Wyjdźmy sobie przez drzwi. Jeszcze powinniśmy ogólnie zaciągnąć cały hamulec, ale tak prezentuje się odpalanie i prowadzenie i hamowanie P K P Cargo E T dwadzieścia pięć. Także mam nadzieję, że teraz już będziecie wiedzieć, jak posługiwać się lokomotywą Dragon. Przenosimy się do studia. Także yo. No witam cię, widzu. Mam nadzieję, że ci się podobało to, jak się ją odpala. Podobało ci się, jak ja nią jeżdżę. To ci powiedziałem o niej, jak ci to przedstawiłem. Jeżeli tak, zostaw łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że wpadniesz na moje streamy oczywiście, które są w poniedziałki, środy, piątki i weekendy na Twitchu. E, link tam na górze, tam w, w, w rogu. Ja ci życzę miłego dnia bądź wieczoru i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymaj się, na razie, cześć, yo.